Witam na kolejnych moich wędrówkach, tym razem czwartych tegorocznych. W tym, w tych wędrówkach i w kolejnych zawitamy do Bieszczad. Południowo-wschodnie rejony Polski. Zaczniemy od takiej miejscowości, w zasadzie wsi Jałowe, niedaleko Ustrzyk Dolnych. Była to taka baza wypadowa, spaliśmy tam dwie noce. Gdy tylko przyjechaliśmy, rozpętała się burza, także przywitało nas, Bieszczady przywitały nas burzą. Nie wymagajcie ode mnie, żebym mówił, jakie to szczyty widać, bo po prostu nie wiem. Nie znam na tyle Bieszczad. Ale przyznacie, że piękne widoki. A teraz usiłowaliśmy zdobyć Połoninę Caryńską. Niestety nam się to nie udało, bo przyszła kolejna burza. I już widzieliśmy ją, wychodząc z lasu, gdy właśnie rozpętała się burza i musieliśmy się cofnąć do lasu, a później to już nie było sensu wchodzić, bo niestety nic nie było widać. To jeszcze widoki przed burzą. Piękne łąki. Takie powinny być w miastach zamiast betonowych pustyń.
Pojechaliśmy za to do Tarnawy, żeby zobaczyć torfowiska. Nim dojechaliśmy do Tarnawy, stanęliśmy w takim miejscu, gdzie można wejść na punkt widokowy. To jest taki zabytek pokazany, jak dawniej zwożono drewno. A to już jest właśnie jedno z torfowisk. Są dwie trasy, jedna krótsza, na której w tej chwili jesteśmy, i druga dłuższa. Ta krótsza jest w dobrym stanie, natomiast ta dłuższa pomost nadaje się na pewno do remontu. Zobaczyliśmy taką wycieczkę konną, piękne konie, a my na torfowiskach. To już jest ta dłuższa trasa, ten pomost miejscami jest bardzo zniszczony i trzeba uważać, żeby się nie potknąć albo nawet nie, nie spaść z niego. On kawałek wchodzi w taki las, ale warto zobaczyć mimo wszystko torfowiska. Przed wojną tamtędy jeździła kolejka wąskotorowa i iskra z parowozu spowodowała pożar, który trwał pięć lat. A to już jest droga powrotna, taki przystanek, gdzie pokazane jest, jak robiono węgiel drzewny, czyli wypalano drewno. Tu jesteśmy przy jednej z cerkwi. Tego typu budowli w Bieszczadach jest dużo. Ta była akurat otwarta, więc weszliśmy. To jeszcze raz takie, już tym razem na zdjęciach. Roślinność piękna, zachwycająca.
Kiedyś uważałem, że Bieszczady to dziki teren i nie chciałem tam jeździć. Natomiast teraz uważam, że warto tam pojechać, pochodzić. Nawet nie trzeba zdobywać szczytów. Jest wiele ciekawych miejsc, które można zobaczyć bez większego wysiłku. To jest wnętrze cerkwi, którą było widać na filmie. Myczkowce to jest miejscowość nad Sanem, gdzie jest również yy, tama na Sanie, poniżej Soliny. To jesteśmy w ośrodku Caritasu, gdzie też spędziliśmy dwie noce. To jest tak zwany ogród biblijny. Gdy zwiedzaliśmy ten ogród, padał taki, siąpił deszczyk. Dziesięć przykazań na tablicy. Są tam przedstawione sceny biblijne, łącznie z ukrzyżowaniem Jezusa i Jego zmartwychwstaniem.
Też na terenie ośrodka Caritasu znajduje się taki mini park, gdzie są przedstawione miniatury wszystkich cerkwi, które się znajdują na terenie Bieszczadów. Za chwilę to zobaczymy. Tu już dochodzimy do końca ogrodu. Jak widać, deszcz był coraz większy. Całe dwa dni, które tam byliśmy w tych Myczkowcach, niestety oto są te miniatury właśnie cerkwi. Cały czas jak byliśmy w Myczkowcach, niestety padał deszcz. A gdy wyjeżdżaliśmy, przestał padać i wracaliśmy już w pięknej pogodzie. Na tych zdjęciach zakończymy dzisiejszą wędrówkę. Zapraszam na kolejną, piątą, która też będzie poświęcona Bieszczadom. O, przejedziemy się kolejką wąskotorową bieszczadzką, odwiedzimy skansen w Sanoku i zobaczymy Ustrzyki Dolne. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejną część wędrówek.